Wow. Ale jak nam? Normalnie aż się spociłem, ty już. Już mi ścieka zimny pot kierowcy na czole. I nie tylko. Uuu. Uuu. No nie ma, no. Jest lipa. Ale zobaczysz za to, jak mi skacze obraz, to to jest masakra, co tu się dzieje, nie? No, 35 funtów na coś trzeba kiedyś wydać, żeby potem móc narzekać. 35 funtów poszło w Angolię. A, ciężko zarobione, zatyrane pieniądze, a potem tylko pot i łzy. Uuu, Verbatimek z drogi! Ale ty jesteś gościu! Verbatimek, jesteś gość! <laughs> Ty, no, Faper ucieka, ja prawie w bandę przydzwoniwszy. No. Ty, Denny, ty jesteś taki wojownik, co? Ło, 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 ło. Ej, ej, kto tu jedzie? Kurwa, weźcie te psy uciście. Grzegorz, Grzegorz, z drogi! Grzegorz Cugowski! Dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo. Ty, dlaczego kurwa ja cały czas dubluję tych samych ludzi? To jest dla mnie zastanawiające. Co to, ja jadę we trójkę z kimś, czy ja?
To jest doskonały, doskonały puzzle. O kurwa! Ale było blisko. Z czym? Incydent ahead, incydent ahead. Incydent inwo. Tak, i zaśpiewaj przy tym serenadę. Jak będziesz miał czas. <laughs> Co z... Jakie wy macie odgłosy, Jezu! Ożeż kurwa! Co za głos! Ożeż kurwa! To jest jak połączenie sraczki z zatwardzeniem w dwa w jednym. Jest to fizycznie niemożliwe, ale jednak wykonalne. No nie wiem, do któryś tam... Ożeż kurwa! A to dzisiaj wszystko będzie na YouTubie. A jutro będę miał sprawę założoną przez, kurde, Amerykańskie Stowarzyszenie Naśladowców Głosów. O. Co? No skacze. No zobaczysz, no. Ty! Kto mnie tu jest na wywrocie teraz? No a co my teraz jedziemy? Warszawę? No to spoko, no. Nie chcę ci się w pedał uderzyć. Ale ja widzę, że to jest jakiś Williams. Ja myślę, że to jest nie, Verbatimek nie. No tak, Verbatimek, no on Williamsem.
Ty, intruzer jedzie przede mną. Intruzer, puść mnie. Patrz, ale intruzer nie chce. Patrz, piorun ciśnie. A teraz dobra. Intruzer. Uważaj. Careful, careful, kolego. Masz karę. Ja cię zaraz dupnę. Uważaj. Aaaa! Ale było blisko, co? Miałeś narobione, nie? Patrz, chłopak tak się wystraszył, że już jest daleko ode mnie. Bardzo dobrze. Na respekt trzeba sobie zasłużyć. O kurwa! A co potem jedziemy? Nie, no już daj spokój, już mnie ręce, uszy, nogi i wszystko inne mnie boli. Nie, to za ciężko. Coś letkiego. Ja proponuję Monzę. No, widzisz? No, ty jesteś młody, jeszcze się nie znasz. Dobrze, dobrze, damy. Przypomnieć. Klacza, przypomnieć, nie przypomnąć. Co to jest za polski? O tak, kolejny. Jan Miodek w dupę mać. I wy potem Polskę... A i wy... <laughs> A co? Chcesz o tym porozmawiać? Co? Nie, ja jestem teraz z Ukrainy. Ja teraz pochodzę z Ukrainy. Nie, Białoruś jeszcze nie. O kurwa! A z wami gadam i się w bandę wpierdoliłem.
You've taken some slight damage to the front wing. You should be okay to stay out.
Ja wam wrzucę na forum zjawisko niesamowite UFO, moi drodzy.
We need you to be lapping at 1.1 left range to get a chance of catching the car ahead.
Normalnie dołączę do filmiku jako specjalny bonus track. Będziecie mieli.
Nie mogę, już mnie nogi bolą te. Gaz, hamulec, gaz, hamulec. No kurwa, by się wzięli i... Ło! Czym? Ty! Ty, intruder, tylko ty mnie głupi grze... No, ja prawie na zerowym jadę. A co ty masz? Od malucha? Od malucha masz? Ty, ja nie mam tego, ja nie mam paliwa. Ale lipsko. Patrz, i mnie intruder wziął! Co za gościu! Ale znowu najszybsze kółeczko, znowu mojej tutaj dziedziny. O, mój brat oczywiście wziął i ciała dał. Co to jest za gość?